Cześć moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie w środę, czyli w trzeci dzień tygodnia. Dzisiaj chciałabym Was zapytać, w jaki sposób spędzacie z rodzicami wolny czas? Czym jest taki wolny czas? Hmm, na przykład ja, kiedy wracam po przedszkolu do domu, to mam taki właśnie czas dla siebie, kiedy mogę porobić coś, co sprawia mi przyjemność. Czyli na przykład mogę poczytać książkę, mogę jakiś film obejrzeć, mogę wybrać się na spacer. Swój wolny czas spędzam z przyjaciółmi oraz z moją rodziną. Bardzo dużo wolnego czasu spędzam również z moją siostrą, na przykład czytając wspólnie książki, oglądając jakieś filmy, czy chociażby też na przykład jeżdżąc na rowerze. A wy? W jaki sposób wy spędzacie wolny czas? Przygotowałam wam tutaj parę propozycji i chciałabym zapytać, czy wy w podobny sposób spędzacie czas na przykład z rodzicami. Na początek jazda na rowerze. Kto z Was lubi jeździć na rowerze? Po jakich okolicach jeździcie na rowerze? Ja chciałabym Wam powiedzieć szczerze, że kiedyś bardzo chciałam jeździć po górach na rowerze, ale niestety chyba jednak troszkę się boję, bo nie wiem, czy to do końca jest na przykład bezpieczne. Albo też boję się, że na przykład na jakimś dużym kamieniu mogę się wywrócić. A czy ktoś z Was kiedyś jeździł po górach na rowerze? Albo czy jeździcie z rodzicami na przykład po lesie albo po różnych y, ścieżkach rowerowych? Można również spędzać wolny czas, chodząc na przykład na spacery. Na przykład ja bardzo lubię chodzić na spacery, zwłaszcza po lesie, bo wtedy mogę zaobserwować różnego rodzaju zwierzątka, jak nowe kwiaty, albo ogólnie lubię patrzeć, lubię obserwować i patrzeć na to, jak żyje sobie właśnie las. Ostatnio, będąc na spacerze, zauważyłam sarenkę. Może to była ta sarenka z naszej poprzedniej historii o sarence, która znalazła piękne miejsce w lesie, które niestety było zaśmiecane. Może to była ta sama sarenka. O, tutaj coś dla miłośników Lego, bo na przykład mając sporo wolnego czasu, można poukładać z rodzicami albo samemu klocki Lego. Można zbudować jakieś nowe samochody, domy, samoloty, albo po prostu zbudować coś, co podpowiada Wam wasza fantazja i intu- wasza fantazja i wyobraźnia. Ja ostatnio ze swoich klocków Lego zbudowałam park linowy. Może Wam go pokażę kiedyś, jak go przyniosę do przedszkola.
Wolny czas można spędzać również z przyjaciółmi, z kolegami, z, rodzi- z rodzeństwem, może z sąsiadami. Można grać wspólnie w piłkę, biegać po podwórku, bawić się na przykład w ninja albo w chowanego. Albo też można budować w piasku różne rzeczy. Wolny czas można również spędzać grając na przykład w planszówki. Czy ktoś z Was lubi grać w planszówki? I jeżeli tak, to jaka jest Wasza ulubiona planszówka? Ja ostatnio grałam w taką planszówkę, yy, tak zwanego Chińczyka. W tej grze chodzi o to, że ma się cztery pionki, w różnych kolorach one są, każdy ma swój kolor i te pionki muszą trafić, muszą przejść całą planszę i trafić do odpowiedniego domku. Przy tej grze można się fantastycznie pośmiać i wspólnie fajnie spędzić cza- czas z najbliższymi. Wolny czas można też poświęcić na przykład na rysowanie. Jeżeli ktoś z Was bardzo lubi rysować i malować, to można właśnie poświęcać go na to, aby, w, aby na kartkę przenosić całą swoją wyobraźnię. Bo wiecie, na papierze można wszystko narysować. Można wszystko narysować, namalować. W jaki sposób można spędzać jeszcze wolny czas? Czytając. Wspólne czytanie jest bardzo fajne. Pamiętam, że Wy bardzo lubicie, jak Wam się czyta i myślę, że w domu rodzice Wam również czytają. Macie może jakieś nowe książki ulubione, które będziemy wspólnie czytać, jak wrócimy do przedszkola? Jeżeli macie jeszcze jakiś pomysł, w jaki sposób można spędzać wolny czas, to zapraszam Was do podzielenia się tymi informacjami. Może jest coś, o czym zapomniałam, albo czego nie wiem. Jeżeli macie jakiś pomysł, albo Wy w jakiś zupełnie inny sposób spędzacie wolny czas z rodzicami, dajcie nam koniecznie znać. Pozdrawiam Was i do zobaczenia w kolejnym filmiku. W kolejnym filmiku zaproponuję Wam zrobienie, namalowanie osoby albo właśnie jakiejś sytuacji, którą robimy w wolnym czasie. Do zobaczenia!